Cześć, oto nowy Volkswagen Tayron, czyli dawny Volkswagen Tiguan Allspace, czyli flagowy siedmioosobowy SUV Volkswagena. Sprawdźmy, czym jest i czy warto go kupić. A jeśli jeszcze nie subskrybujecie tego kanału, to zachęcam Was do zrobienia tego już teraz, ponieważ nadal ponad połowa z Was tego nie robi. A jeżeli już macie przycisk subskrypcji szary, wyszarzony, a łapa została kliknięta w górę dla zasięgów, to przechodzimy do nowego odcinka testu jazdy próbne z nowym Volkswagenem Tayronem. Volkswagen Tayron to nowa nazwa w gamie modelowej Volkswagena, ale nie nowy samochód, ponieważ zastępuje poprzednika, czyli Tiguana Allspace. Występuje również w wariancie siedmioosobowym, jest flagowym SUV-em, jak już wspomniałem, i konkuruje bezpośrednio z Hyundaiem Santa Fe, Peugeot 5008 czy też nową Skodą Kodiaq. Jeśli chodzi o testy tych dwóch ostatnich modeli, czyli nowej 5008 oraz Kodiaqa, no to testy znajdziecie o tutaj. Volkswagen Tayron mierzy na długość 4,79 metra, przy rozstawie osi wynoszącym 2,79 metra. Prześwit wynosi tu około 20 cm. Jest nieznacznie krótszy od Hyundai'a Santa Fe i Kia Sorento, ale dłuższy od Skody Kodiaq i niemal identyczny jak Peugeot 5008. Pod kątem prześwitu jest podobny do Peugeot oraz minimalnie większy niż w Skodzie oraz Hyundaiu. Konstrukcyjnie Volkswagen Tayron dzieli platformę podłogową z regularnym Tiguanem, jest wyposażony w to samo wnętrze i technologię. Volkswagen Tayron jest stylistycznie bardzo podobny do Tiguana i to zarówno z przodu, jak i z tyłu. Te różnice największe widać z boku. Natomiast z przodu widać oczywiście świetlną listwę oraz nowoczesne przednie reflektory. Z tyłu również wyróżniają się klosze lamp ID Light oraz listwa świetlna i dodatkowo świecące logo Volkswagena. Czy wygląda dobrze? Kwestia gustu. Z profilu najmocniej widać, że Tayron to Tayron, głównie z uwagi na inne proporcje względem Tiguana, auto jest znacznie dłuższe oraz druga rzecz, która jest ciekawym wyróżnikiem. W Tayronie tylne błotniki są kanciaste, a w Tiguanie są obłe. Taka różnica. Gama jednostek napędowych Volkswagena Tayrona jest bogata, natomiast jeśli znacie gamę jednostek napędowych Tiguana, to nic Was tutaj nie powinno zaskoczyć. Wejście do gamy stanowi turbodładowana benzyna, nieco zbyt słaba w mojej opinii. Jest to 1.5 ETSI o mocy 150 koni. E w nazwie się bierze oczywiście od tego, że jest to miękka hybryda. Powyżej mamy dwa silniki dwulitrowe, turbodładowane, benzynowe. Są to silniki o mocy 204 i 265 koni i ta mocniejsza odmiana znajduje się właśnie pod maską tego konkretnego egzemplarza, co mnie cieszy. Dodatkowo mamy jeszcze dwa silniki wysokoprężne 2.0 TDI o mocy 150-193 koni i dwie hybrydy plug-in 1.5 TSI i hybrid o mocy 204 i 272 koni pozwalają na przejechanie na jednym ładowaniu od 120 do 130 km. Jeśli zastanawiacie się, jak prezentuje się deska rozdzielcza nowego Volkswagena Tayrona, to nie będzie specjalnie rozczarowującą informacja, że tak samo jak w Volkswagenie Tiguanie. Mamy tu zatem morze plastiku w kolorze Piano Black, które ta wstawka znajduje się tam właśnie naprzeciwko fotela pasażera, na boczkach drzwi oraz też na tunelu środkowym. Dodatkowo z niezbyt atrakcyjnymi ambientami, które zostały wycięte i nie można sobie ich zmienić. O, tutaj są takie wstawki, które przypominają mi jak żywo niektóre chińskie SUV-y. A jeżeli nie zapoznaliście się jeszcze z testami chińskich SUV-ów na naszym kanale, no to macie je tutaj. Na środku znajduje się duży ekran systemu multimedialnego o przekonnej 13 lub nawet 15 cali, także jest to ogromny kawał ekranu. Na szczęście sam system multimedialny działa dobrze, szybko, nie zacina się i jest całkiem intuicyjny. Co prawda, no niestety, panel klimatyzacji znajduje się w całości tutaj, tak samo jak w Tiguanie, ale na szczęście Volkswagen już wie, że jak jest tutaj dotykowa taka listwa z przyciskami fizycznymi, to warto ją podświetlić. Ona teraz już jest podświetlana, także fajnie, że się uczą, że już wiedzą, co jest trochę takie dziwne, że wcześniej tego nie wiedzieli. Mamy tutaj także asystenta głosowego, jest to IDA, która korzysta teraz już z czata GPT, co jest z jednej strony ok, z drugiej strony dość głupie jest to, że za każdym razem musi o tym poinformować. No i IDA działa bardzo kwadratowo. Rzadko rozumie nas tak w 100%, przekręca słowa, przekręca zdania, przekręca komendy. Jaka jest różnica między sałatką a surówką?
Według ChatGPT, sałatka to mieszanka warzyw, owoców lub innych składników, często podawana na zimno. Surówka to rodzaj tradycyjnej polskiej sałatki, często z dodatkiem ziemniaków, warzyw i sosu, serwowanej na ciepło lub zimno.
Nie turówko, tylko surówką.
Uf, nie wiem.
Jakie są pozytywne aspekty tej sytuacji?
Według ChatGPT, w każdej trudnej sytuacji można znaleźć pozytywy. Może to być nauka, rozwój osobisty lub nowe możliwości. Czasem trudności zmuszają do kreatywnego myślenia i odkrywania nowych dróg.
No i zaorała mnie.
Jeżeli mieliście możliwość siedzieć z przodu w Volkswagenie Tiguanie, to Volkswagen Tayron Was nie zaskoczy negatywnie, nie zaskoczy Was też pozytywnie, ponieważ siedzi się po prostu tak samo. Fotele są wygodne, w tym wypadku akurat ten egzemplarz został skonfigurowany w oparciu o fotele Ergo Comfort, także mają one elektryczną regulację, ale oczywiście występują też fotele manualnie regulowane. Sama kolumna kierownicza również regulowana jest w obu płaszczyznach i ma szeroki zakres, dzięki czemu bez problemu zajmiemy właściwą pozycję za kierownicą. Pozycja jest wysoka, widoczność tutaj do przodu, na boki i do tyłu jest bardzo dobra, mimo tego, że auto jest dużych gabarytów. Sprawdźmy wobec tego, jak jest z tyłu. Na tylnej kanapie miejsca jest bardzo dużo, a biorąc pod uwagę sam fakt, że jest ona regulowana zarówno wzdłużnie, jak i też możemy regulować kąt pochylenia oparcia, to naprawdę gwarantuje to dużą ilość wygody dla pasażerów z tyłu. Miejsca na nogi jest dużo, miejsca na stopy również. Stopy spokojnie mieszczą się pod przednimi fotelami, nawet w tym najniższym ustawieniu. Patrząc pod kątem takich udogodnień dla pasażerów tylnej kanapy, to oczywiście mamy podłokietnik z dwoma uchwytami na kubki oraz takim miejscem na tablet albo telefon. Mamy też nawiewy, mamy możliwość sterowania temperaturą trzeciej strefy klimatyzacji, mamy dwa złącza USB typu C oraz po dwie takie małe kieszonki na oparciach przednich foteli. Możliwe są również rolety. No i jeśli chodzi w ogóle o wykończenie tej tylnej przestrzeni pasażerskiej, to nie jest źle, bo tutaj boczki są pokryte skórą, taką miękką w dotyku oraz takim materiałem alkantarowym. Podnosząc klapę bagażnika przy rozłożonych fotelach trzeciego rzędu, no w siedmioosobowej wersji, prezentuje się niewielki bagażnik o pojemności 345 litrów i to więcej niż w takiej sytuacji oferuje Hyundai Santa Fe oraz nieznacznie mniej niż Kia Sorento. W tym wypadku testowany egzemplarz nie jest w siedmioosobowej wersji, jest to Tayron w wersji pięcioosobowej, także cechuje się nieco większym bagażnikiem, bo co ciekawe właśnie siedmioosobowa odmiana ma te pojemności nieco inne. W wersji pięcioosobowej bazowa pojemność to 885 litrów i to 885 litrów widać właśnie teraz. Fajne jest to, że w bagażniku umieszczono cięgna do składania tylnych siedzeń. Znajduje się jedno cięgno po lewej, drugie po prawej i dzięki temu uzyskujemy 2090 litrów. No chyba że mówimy o wersji siedmioosobowej, wtedy są to pojemności odpowiednio wynoszące 850 i 1905 litrów. Pod podłogą bagażnika znajduje się przede wszystkim koło dojazdowe, ale też dodatkowe jeszcze miejsca na drobiazgi. No i przede wszystkim sama podłoga Niweluje całkowicie próg załadunkowy, dzięki czemu wszystko elegancko tutaj wygląda i bez problemu będzie się nawet ciężkie walizki wsuwać, bo nie trzeba ich podnosić. Do napędu podstawowego Tayrona służy podstawowy silnik benzynowy, o którym już wspominałem, czyli turbodładowany 1.5 ETSI o mocy 150 koni. ETSI dlatego, bo jest to miękka hybryda i uważam, że ten silnik jest za słaby do tego samochodu, do samochodu tych gabarytów. Z jednej strony może być kuszący, zachęcający z uwagi na niską cenę, no bo jednak właśnie ta opcja znajduje się w najtańszym Tayronie, czyli tym startującym od 180 tysięcy złotych, ale jednak jak sobie myślę o Tayronie wypełnionym pasażerami, no dajmy fory, piątką pasażerów oraz też bagażniku wypełnionym walizkami, no to mam wrażenie, że na podjeździe pod górę silnik może chcieć wyskoczyć przez maskę do przodu. Pod maską tego egzemplarza siedzi oczywiście, tak jak mówiłem, dwulitrowa turbodoładowana jednostka benzynowa o mocy 265 koni mechanicznych. Zatem jest to też model okraszony literką R. Widać, że jest to sportowa odmiana, natomiast nie spodziewałbym się tutaj takiej dynamiki jak po Touaregu R. No nie jest to na tyle szybki samochód, na tyle dynamiczny. Jest to auto, które zawiezie nas naprawdę spokojnie, <laughs> spokojnie do punktu B i uzyskamy tutaj jakąś dynamikę. Oczywiście, jeżeli chcemy wykrzesać więcej mocy, wtedy należy przełączyć skrzynię biegów w tryb S oraz przełączyć również tryb jazdy na sportowy. Wtedy ten samochód jest jeszcze bardziej taki zrywny, taki dynamiczny. Ta wersja silnikowa robi setkę w 6,1 sekundy. Bez wątpienia w dobrej jeździe pomaga tutaj napęd na 4 koła, dostępny po prostu w tej odmianie. Ma on niebagatelne znaczenie podczas jazdy. Jeżeli zależy nam na tym, żeby układ zawieszenia pracował bardziej komfortowo, bo chcemy czasem zmienić tą charakterystykę pracy tego układu jezdnego, zmienić charakterystykę całego samochodu, to warto wybrać właśnie adaptacyjne zawieszenie. Natomiast myślę sobie, że nawet w tym trybie komfortowym Volkswagen Tayron prowadzi się bardziej sportowo, może ma zawieszenie bardziej sportowe od Peugeot 5008 oraz Nissana X-Trail. Myślę, że znajdzie się tyle samo zwolenników tego rozwiązania, jak i tyle samo przeciwników. Dla przykład dla mnie jest to zupełnie ok, zupełnie w porządku, że jest to samochód dobrze się prowadzący, nie jest to taka kanapa. Zatem jeżeli nie poszukujecie takiego SUV-a, to warto się zastanowić nad Tayronem, no bo jednak on oferuje dobrej jakości prowadzenie. Auto dobrze trzyma się drogi i też nie wychyla się na boki, samo nadwozie tak jak konkurenci. No i też jeżeli myślicie o tym, żeby samochód się dobrze prowadził, no to też nie zastanawiałbym się w tym wypadku, jeżeli jesteście zdecydowani oczywiście na Tayrona, to nie zastanawiałbym się jednak nad wersją plug-in hybrid, no bo ona jednak po prostu trochę bardziej się wychyla, to zawieszenie pracuje tutaj trochę inaczej. A ile pali Tayron w odmianie 265-konnej? W przypadku takiego cyklu mieszanego należy spodziewać się tutaj wyniku 8,6 litra na 100 km. Czy to dużo, czy to mało? Napiszcie w komentarzach.
A ile kosztuje nowy Volkswagen Tayron? Bazowa wersja startuje od około 180 tysięcy złotych, natomiast jeśli macie chrapkę na tą mocniejszą odmianę z dwulitrową benzyną, to tą kupicie za minimum 265 tysięcy złotych. Jestem bardzo ciekaw, co sądzicie o nowym Volkswagenie Tayronie. Czy gdybyście decydowali się na samochód tej wielkości, na SUV-a tej wielkości, to wzięlibyście go pod uwagę, czy może kupilibyście coś innego, czy może już kupiliście? Koniecznie dajcie znać w komentarzach, a my widzimy się następnym razem w nowym odcinku Na Poboczu. Cześć!